Cisza. To od niej się wszystko zaczęło. Nie była pusta, nie była martwa. Była pełna przestrzeni, w której mogło się narodzić coś prawdziwego. Zanim dotknęłam płótna, zanim rozlałam pierwszą warstwę koloru, najpierw słuchałam. Słuchałam serca, myśli, tego, co niewidzialne. Bo czasem trzeba uciszyć świat, żeby móc usłyszeć duszę. Nie był tylko zwykły projekt. To był szept, delikatna intuicja, że warto spróbować uchwycić to, czego nie da się wypowiedzieć. Nie stworzyć dzieło sztuki, ale most pomiędzy ziemią a niebem, pomiędzy codziennością a wiecznością. Nie wszystko da się opowiedzieć słowami. Czasem wystarczy jedno spojrzenie. Twarz Jezusa nie jest tutaj tylko portretem, to lustro. Lustro, w którym możemy zobaczyć własne pragnienie światła, dobroci, ciepła, zrozumienia i miłości. W tym spojrzeniu nie ma oceny. Jest tylko obecność. Nieosądzająca, spokojna i cierpliwa. Jakby mówił, znam cię i nadal tutaj jestem. Jestem przy tobie. Wiele osób mówi, że nie wierzy. Nasza wiara jest coraz bardziej piętnowana wśród innych kultur, chociażby środowisk. Być może ludzie nie chcą wierzyć tylko i wyłącznie dlatego, że zwyczajnie boją się przymusu, lęku, zastraszania, zimnej doktryny. Prawdziwa wiara nie jest przemocą, jest zaproszeniem do zaufania, że jesteśmy czymś więcej niż to, co widzimy. Do zaufania, że ktoś nas kocha za to, że po prostu jesteśmy i każdego dnia staramy się być lepszymi. Ale nie lepszymi tylko i wyłącznie w umiejętnościach, ale i również lepszymi w kwestii człowieczeństwa. Bardzo dużo czasu zajęło mi to, żeby pojąć miłość, która tak naprawdę jest często nietłumaczona zbyt dokładnie. I tak naprawdę teraz wiem, że nie jestem w stanie komuś dokładnie przekazać tego, do czego sama dotarłam, bo każdy z nas musi przejść tą drogę sam i sam musi szukać. Sam musi zrozumieć, na czym polega prawdziwa miłość.
I zrozumieć, że nasza wolna wola to nie kara, a właśnie miłość. Miłość, którą dostaliśmy, bo przecież jeśli kogoś zmusimy do tego, żeby nas kochał, to nie będzie to prawdziwe uczucie. I Bóg też nie chce takiej miłości. Bóg chce, żebyśmy sami zadecydowali, że Go chcemy i że Go akceptujemy i zapraszamy do swojego życia. Podczas malowania pojawiały się momenty zwątpienia. Czy potrafię, czy to ma sens, czy w ogóle powinnam poruszać tego typu tematy, bo wiem, jak wielka nagonka jest teraz na wiarę katolicką, chrześcijańską. I chociaż sama bardzo mocno teraz zbliżyłam się do tego wszystkiego, tak po prostu mam w środku obawy przed dzieleniem się tym, co właśnie dzieje się w moim życiu. I boję się troszeczkę dzielić swoją wdzięcznością i tym, co udało mi się zrozumieć przez ostatnie kilka miesięcy. Postanowiłam jednak, że namaluję ten obraz, bo po prostu poczułam, że jest to właściwa droga i właściwa decyzja. I podczas malowania właśnie czułam takie światło i czułam, że robię dobrze. To nie było coś fizycznego, to coś innego, takie ciche przypomnienie, że nie jestem sama i że mam jakieś wsparcie w tym, co tworzę. Że on, ten, który, którego twarz próbuję uchwycić, zna moje serca lepiej niż ja sama. W tradycji chrześcijańskiej światło to nie tylko symbol, to rzeczywistość duchowa. Chrystus jest nazywany światłością świata. Nie jako metafora, ale jako obecność, która rozprasza mrok. Nie ten fizyczny, ale wewnętrzny. Ten, który znamy wszyscy i który nosimy w sobie wszyscy. Ten, z którym czasem bardzo trudno jest sobie poradzić w ciszy wieczoru, w samotności. A może właśnie dlatego światło i temat światła tak bardzo mnie porusza. Światło nie jest agresywne, nie krzyczy. Po prostu jest. Ciepłe, spokojne, gotowe, by rozproszyć ciemność, jeśli tylko mu pozwolimy wejść. Nie trzeba nazywać go od razu wiarą. Nie trzeba nazywać tego wszystkiego wiarą. Wystarczy być otwartym na możliwość, że nie jesteśmy sami.
Malowanie tego portretu to było coś więcej niż praca ręki. To było spotkanie z kimś, kto nie przyszedł, by mnie zmieniać, ale żeby mi towarzyszyć i dawać drogowskazy. Z kimś, kto znał cierpienie. Z kimś, kto nie wybrał tronu, lecz krzyż. Nie po to, by nas potępić, ale by nas ocalić. Nie wiem, kim jesteś, gdy słuchasz tych słów. Nie wiem, z czym się dzisiaj zmagasz, ale wiem jedno. To światło, które bije z tego obrazu, nie jest tylko dla wybranych. Jest dla każdego. Dla ciebie. Nawet jeśli jesteś zagubiony. Nawet jeśli nie wierzysz. On i tak patrzy z miłością, bez warunków. I czeka na twój ruch. To twoja decyzja, to twoje życie i twoja wolna wola. Nikt do niczego ciebie nie zmusza. To twój wybór. I może właśnie to jest najgłębsza prawda, jaką możemy dziś usłyszeć. Jesteś chciany i jesteś widziany i jesteś kochany. Nie dlatego, że jesteś idealny, bo idealny, no wiadomo, nie jest nikt. <laughs> Ale właśnie dlatego, że jesteś Jego, a Jego światło nie gaśnie. Nawet wtedy, gdy wydaje się, że wszystko inne przygasa. Ja też miewam ciężkie momenty. Naprawdę bardzo mroczne i trudne. I do tej pory bardzo ciężko było mi radzić sobie z tym wszystkim, z tym ciężarem, ze strachem przede wszystkim. Dlatego troszeczkę z braku laku i troszeczkę jak syn marnotrawny powróciłam, poprosiłam o wsparcie i je dostałam. Więc tworzę. Więc próbuję się jakoś odwdzięczyć i podzielić tym z tymi osobami, które tego potrzebują i chcą. Ten obraz, jak każde prawdziwe dzieło serca, nie należy do mnie. Należy do tych, którzy potrzebują przypomnienia, że dobro jeszcze istnieje, że światło również istnieje. Mimo wszystko, mimo tej codzienności, gonitwy, stresu, cierpienia. I że może właśnie dziś to światło przyszło także do ciebie.
Jeśli interesuje Cię malarstwo olejne i szukasz ukojenia, takiego spokojnego miejsca, gdzie <laughs> być może próbuję trochę mądrze mówić, nie wiem, czy mi się udaje, mam taką nadzieję, skromną, to zapraszam Cię do subskrypcji i do zostawienia komentarza i polubienia pod tym filmem. Dziękuję Ci za wszystko, dziękuję za Twój czas. Nie jesteś sam.